Dobry wieczór, dobry wieczór. Zobaczcie, jaka u nas cisza. Ale tak wieczorem, skoro mam już chwilkę, to chciałam Wam pokazać, że przerobiliśmy trochę nasz stelaż na pomidory. Mam nadzieję, że coś widać. Co prawda jest mgła, zaczyna się robić mgła. Zobaczcie, pomidory sobie rosną już pod folią. Mają dach, mają boczki, plecki, już nie ma żadnych dziur. Także jest już naprawdę fajnie. Zobaczcie, tutaj sobie rosną pomidorki. Nie wszystkie niestety wkopałam w ziemię, dlatego że, w sensie w grządki, dlatego że po prostu nie mam miejsca, więc one sobie stoją w donicach. Ale zobaczcie, im to wcale nie przeszkadza. Piękne pomidory. <laughs> Także tak się prezentuje nasz stelaż na pomidory. I powiem Wam jeszcze, że mam wrażenie, że im więcej tu robimy, tym jest większy bałagan. Bo zobaczcie, wszędzie coś jest. Tu stoją werbeny, tam mamy kupkę drewna, która nam została, domek nadal nieskończony, pod nogami werbeny, <laughs> obok grządek resztki włókniny, grabie, doniczki, werbeny. <laughs> Także jest tego naprawdę dużo, ale mam nadzieję, że się z tym uporamy jeszcze w tym tygodniu. Nie wiem, czy to tylko moje płonne nadzieje, ale taką mam nadzieję, jakby nie patrzył. Ale powiem Wam, że ze stelaża jestem mega dumna. Zamierzam jeszcze zrobić taką rzecz, bo tutaj jest ta odkryta strona, na której nie ma folii. To jest wschód, zachód, czyli to jest południe, południowa strona, czyli na pleckach mają północ i powiem Wam, że tutaj jest mega dużo słońca, więc zamierzam jutro do tej belki zewnętrznej tutaj przyczepić włókninę, taką długą dosyć, i na dole, żeby ona miała takie listwy poprzyczepiane i żeby chronić te pomidory przed słońcem, a żeby móc sobie ją zawijać i kłaść na daszku. I powiem Wam, że jeśli mi się to jutro uda zrobić, to będzie cudownie, bo obawiam się, że jeśli jutro będzie takie słońce jak dzisiaj, to po prostu będzie paliło te pomidorki. Także wierzę, że to mi się uda zrobić. Nawet już nie będę sprzątała tego bałaganu, który tu po prostu jest dookoła, ale włókninę muszę powiesić koniecznie. Także wierzę, że mi się to uda. Ale zobaczcie, czad. Ja jestem naprawdę zachwycona. Cieszę się jak dziecko. <laughs> O kurczę, ekstra. Śpijcie dobrze. Pa.